Czwarta niedziela Adwentu, ostatnia niedziela Adwentu. Za tydzień mamy, równo za tydzień mamy Boże Narodzenie. Dzisiaj liturgia stawia przed nami świętego Józefa i znak, którego on nie rozumie, kiedy jego narzeczona mówi, że jest w stanie błogosławionym. Wystarczy jeden sen, żeby to zrozumiał, żeby przyjął ją do siebie. Może nie tyle zrozumiał, co zastosował się do tego, do znaku, który Pan Bóg mu daje. Dzisiaj w pierwszym czytaniu słyszymy, że mamy prosić o znak od Pana. Król Achaz nie chce tego zrobić, bo nie chce być posłuszny Panu Bogu, nie chce zrobić tego, do czego prorok go zaprasza. Chciałbym, żeby ostatnia niedziela Adwentu uczyła nas wrażliwości na znaki. Na znaki, które Pan Bóg daje. Większość z nas pewnie jeździ samochodem, widzimy znaki na drodze, stosujemy się do nich albo nie. Problem w relacji z Panem Bogiem naszym problemem jest to, że nie widzimy tych znaków. Może więc warto się przyjrzeć. Pierwszy znak przecież Adwentu to cztery świece. Najczęściej trzy fioletowe, tak jak w naszej parafii, trzy wstążeczki fioletowe, jedna różowa. Ta różowa oznacza niedzielę trzecią Adwentu. We wszystkich kościołach zgodnie z przepisami liturgii jest znak krzyża. Kapłan całuje ołtarz, ponieważ ołtarz w czasie sprawowania liturgii jest Chrystusem. Więc tych znaków jest mnóstwo. Chciałbym, żebyśmy spróbowali być wrażliwi na znaki, które nas otaczają, bo wiele znaków czytamy automatycznie i tak na przykład mamy znak. Wszyscy wiemy, co oznacza. Mamy również znak dużo mocniejszy chyba, zwłaszcza kiedy chcemy coś mocniejszego powiedzieć, ale najmocniejszym znakiem jest znak chyba międzynarodowy, mam taką nadzieję, znak serca. Ale my znak serca możemy pokazać również za pomocą naszych dłoni. Czy widzę te znaki, które Pan Bóg mi daje? Żeby się nauczyć wrażliwości na te znaki, muszę najpierw nauczyć się wrażliwości na znaki, które dostaję od innych ludzi, od mojego męża, od mojej żony. Uśmiech, łza, czy to jest łza smutku, radości, wzruszenia? Czy potrafię być wrażliwy na znaki, które dostaję od moich dzieci, że potrzebują więcej mojego czasu, więcej mojej uwagi? Czy widzę znaki, które dostaję od moich przyjaciół, od ludzi mi najbliższych, czy od ludzi obcych? Spróbujmy w ten ostatni tydzień przygotowania do świąt Bożego Narodzenia uczyć się wrażliwości na znaki, które ludzie nam dają i prosić Pana Boga, abyśmy potrafili zobaczyć znaki, przez które On chce do nas mówić, zanim jeszcze przyjdzie w dniu Bożego Narodzenia. A znakiem Bożego Narodzenia przecież jest szopka i mały Jezus leżący w szopce.
Dlaczego te znaki są ważne? Mam przekonanie, że w tegoroczny Adwent dla nas, dla chrześcijan, jest zaproszeniem, byśmy byli znakiem pokoju. A znak pokoju, będziemy tym znakiem pokoju tylko wtedy, kiedy zobaczymy, że Bóg jest z nami. Pomimo trudności, grzechów, słabości, naszego nieprzygotowania na Jego przyjście, Bóg jest z nami. Jak odkryjemy tą Jego obecność, to sami staniemy się znakiem pokoju.